Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nową kolekcję kosmetyków z Lidla. Są to kosmetyki marki Cien. Jeżeli chodzicie do Lidla, to zapewne są Wam dobrze znane, ponieważ jest to taka rodzima marka Lidla. Kosmetyki są produkowane przez Wibo, ale właśnie dla Lidla. I niedawno pojawiła się nowa kolekcja, w której mamy całkiem sporo produktów. Ja Wam za chwilę wszystko o niej opowiem, wszystko będziemy sobie, słuchajcie, testować. Ja już się nie mogę doczekać, ponieważ są to, słuchajcie, dosyć tanie kosmetyki, więc jeżeli wśród nich uda się odnaleźć chociażby jedną perełkę, to już i tak będzie sukces. W kolekcji znajduje się po pierwsze puder sypki, który jest dostępny w jednym odcieniu za 13,49. Mamy również puder prasowany, który jest dostępny dla odmiany w trzech odcieniach i on również kosztuje 13,49. Za 13,49 dostaniecie również rozświetlacz dostępny w dwóch odcieniach. Znajdziemy tam również bronzer, który jest dostępny w trzech odcieniach. Dwa są standardowymi matowymi bronzerami, natomiast jeden z nich jest taki rozświetlający. W sumie teraz żałuję, że go nie wzięłam. Wzięłam sobie taki matowy, który był jakby najjaśniejszy z nich wszystkich. Zobaczymy, jak on się sprawdzi. W kolekcji znajdziecie również 5 kolorów błyszczyków. Ja wybrałam sobie, słuchajcie, dwa. Są dostępne w dwóch wersjach, albo takiej błyszczącej z drobinkami, albo bez drobinek. Za chwilę je sobie przetestujemy na ustach, ale pokażę Wam jeszcze ostatni produkt, czyli, słuchajcie, spray utrwalający makijaż. To jest nasz ostatni element, który sobie dzisiaj przetestujemy. Mam nadzieję, że tak jak mówię, znajdziemy tutaj chociaż jedną perełkę. Zanim zaczniemy je testować, nakładać, to zostawcie sobie łapkę w górę, żeby takie przeglądy kosmetyczne Was nie omijały. Zostawcie również coś po sobie w komentarzu, na przykład jakąś owocową emotkę typu mango, która bardzo nam pasuje do kolekcji. A my teraz śmigamy z tematem i słuchajcie, zaczniemy sobie od pudrów. Jeżeli chodzi o pudry, to w kolekcji dostaniemy ich dwa rodzaje. I powiem Wam szczerze, że troszeczkę nie wiem, od którego zacząć. Pierwszy z nich jest to puder sypki, transparentny i wydaje mi się, że jego sobie za chwilę użyjemy pod oczy. Zobaczymy, jak on nam zadziała. Jeżeli chodzi o ten puder, to on jest w takim dosyć dziwnym i specyficznym pojemniku, który moim zdaniem jest troszeczkę niepraktyczny. Jak go otworzycie, to zobaczycie, że w środku jest dołączony puszek, taki bardzo malutki, natomiast on jest takiej wątpliwej jakości, nie jest to jakiś super szałciał, nie wiadomo co. I niestety, ale bardzo mocno ma taki sztuczny, plastikowy zapach. To jest zdecydowanie na minus. Sam produkt, jak widzicie, tu w środku ma taką plastikową barierkę, zabezpieczenie, żeby ten puder się nie wysypywał, chociaż u mnie i tak się wysypał, mimo że tutaj na tych oczkach jest taka naklejka zabezpieczająca Zanim ten produkt zakupicie i zaczniecie używać, żeby to się nie wysypywało, to u mnie i tak wszystko się rozsypało. No ale nic, rozpieczętowałam go i za chwilę go przetestujemy pod moimi oczami. Zanim to zrobimy, to słuchajcie, rozklepię sobie korektor i to, co mam na twarzy. Jeżeli jesteście ciekawi tego, co mam na twarzy, a muszę Wam powiedzieć, że to jest totalny sztos, to wbijajcie do poprzedniego odcinka, bo są to produkty z nowej kolekcji Bell. Tak, mam na twarzy krem CC z nowej kolekcji SOS od Bella. Mam również korektor oraz błyszczyk na ustach. W poprzednim odcinku dokładnie Wam pokazywałam tą kolekcję i opisywałam, więc jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to szybciutko tam śmigajcie, a my teraz bierzemy się za kolekcję Cien. Więc tak, ja najpierw sobie to wszystko rozklepię, ponieważ mam nadzieję, że mi się uda. Niestety przez ostatnie filmy mam dosyć mocne przygody z fokusem i po prostu powiem Wam, że cuda i wianki dzieją się na tych filmach, więc ja niestety nakładałam sobie ten podkład i korektor już jakiś czas temu. Mam nadzieję, że mimo wszystko to ładnie będzie wyglądało. No dobrze, spróbujemy użyć tego dołączonego puszka, chociaż to może być problematyczne troszeczkę. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak powinnam to wysypać, żeby to mi się wszystko nie rozsypało. Wysypywanie tego tutaj, no też jest trochę problematyczne, ponieważ tu jest tekturka, ale coś tam tu się wcześniej rozsypało, więc może spróbuję to po prostu nabrać. Jeżeli chodzi o jego kolor, to wydaje mi się, że on ma delikatnie zielonkawe zabarwienie. Nałożymy go pod to oko. Na pewno zmatowić zmatowił, delikatnie wygładził mi pory, no też pewnie przez to, że one się nie świecą tak jak tutaj po mojej prawej stronie, tylko są właśnie wygładzone dzięki temu, że ten produkt został nałożony. Nie wybielił za bardzo tej okolicy, trochę ją wygładził, nie pozbierał się w jakiś dziwny sposób, nie poosypywał się, więc powiem Wam, że wydaje mi się, że jak na razie, jak na produkt za 13,49, to wygląda to całkiem nieźle. Jestem ciekawa tylko, słuchajcie, czy on będzie się fajnie utrzymywał i ile czasu zejdzie się, zanim się to wszystko nam wyświeci z powrotem. Niestety, słuchajcie, w przypadku testu trwałości u mnie na kanale jest mały jakby problem, w sensie jeżeli chodzi o testy trwałości korektorów, podkładów i tak dalej, ponieważ ja ich nie robię, a nie robię ich z tej przyczyny, że wydaje mi się, że byłyby trochę nierzetelne i niewiarygodne, ponieważ ja akurat należę do osób, które większość swojego życia spędzają w domu. W domu nagrywam, w domu pracuję, w domu jestem, wychodzę właściwie poza dom tylko na zakupy, więc ja praktycznie nigdzie się nie ruszam i nic takiego nie robię, co mogłoby jakby przetestować ten makijaż dla Was. I ja mam zawsze wrażenie, że u mnie testy długotrwałości produktów się troszeczkę mijają z celem, ponieważ wiecie, troszeczkę inaczej jest, jak na 6 czy 8 godzin wychodzicie z domu, idziecie do pracy, macie, nie wiem, różne warunki pogodowe, czy tam się spocicie, czy zmęczycie i tak dalej, czy obetrzecie ręką.
Wydaje mi się, że wtedy ten test ma jakby taką większą rzetelność. Natomiast kiedy ja właściwie przez 8 godzin siedzę i nie wiem, piszę posty na Instagrama, no to mało co tutaj, słuchajcie, w takich kontrolowanych warunkach może się zadziać. Dlatego ja takich testów nie robię. Wydaje mi się, że jest naprawdę spoko. Ja temu pudrowi daję okejkę. Gdyby nie to opakowanie i ten puszek, to myślę, że nakładanie jego też byłoby dużo bardziej przyjemne. No ale wiadomo, cena 13,49, nie oczekujmy cudów. Dobra, teraz lecimy z tym pudrem prasowanym, bo jego jestem bardzo ciekawa. Jest to odżywczy i nawilżający puder korygujący do twarzy i ciała. I on, tak jak Wam mówiłam, był dostępny w trzech odcieniach. Ja wybrałam sobie 02, czyli ten średni. Ogólnie w sklepie nie było testerów, jak ja przyszłam, ponieważ chyba trafiłam na świeżo od razu po wyjęciu tych produktów, no bo wszystko jeszcze było, więc nie mogłam sobie sprawdzić tyle, co widziałam przez opakowanie. Wydawał mi się taki najbardziej neutralny, więc ten sobie po prostu wzięłam. No i teraz oczywiście go przetestujemy, spróbujemy najpierw zrobić to na lewej połowie mojej twarzy. Ja generalnie nie jestem fanką takiego matu matu na twarzy, no ale czego się tutaj dzisiaj nie robi dla testów, prawda? Proszę bardzo, tak to wygląda. Jak widać, zmatowić zmatowił, delikatnie wygładził i jest to podobny efekt jak z tym pudrem sypkim, czyli nie wygląda to jak taki totalny suchy mat, tylko właśnie taka delikatna satynka. Natomiast to, co muszę Wam powiedzieć o tym produkcie, zresztą o tym poprzednim też, ale trochę w mniejszym stopniu, to to, że w ogóle mam wrażenie, że wszystkie te kosmetyki miały ładnie pachnieć owocami, natomiast na przykład ten strasznie wali takim jakąś kredą, takim czymś sypkim, takim kartonowym, może te opakowania trochę to przechodzi od tego. W każdym razie, jeżeli ktoś lubi takie kosmetyki ładnie pachnące, to zapach tej kolekcji wcale nie jest powalający i czuć, że on jest taki naprawdę dosyć tani. Ja też jestem fanką pięknych zapachów w kosmetykach, więc niestety nie mogę pochwalić tego produktu za to, że pięknie pachnie. Wiadomo, że są dużo lepsze produkty i na pewno nie jest to coś, po co bym sięgała jakby w pierwszej kolejności, nie jest to coś, na co wydałabym ostatnie pieniądze, ale to, co miał zrobić, znowu zrobił. Może zbyt przyjemnie nie pachnie, co troszeczkę mnie od niego odrzuca, ale jakby nie patrzeć, skóra faktycznie wygląda ładnie, ma taką delikatną satynkę, nie jest ona przesuszona, mimo że ja ogólnie nie lubię efektu matowego na twarzy, to wygląda i tak całkiem spoko, <laughs> więc wydaje mi się, że to jest na pewno na plus. Teraz przejdziemy sobie, słuchajcie, do bronzera, bo troszeczkę mi tutaj brakuje kolorków. I bronzer również był dostępny w trzech odcieniach. Ja wybrałam najjaśniejszy, czyli jedyneczkę. Z tego co pamiętam, dwójeczka była z tymi drobinkami, czyli rozświetlająca. I trójeczka oczywiście była najciemniejsza. Matowy puder brązujący do twarzy i ciała o kakaowym zapachu. Pielęgnująca formuła zawiera ekstrakt z nasion kakaowca o właściwościach relaksujących. Aromatyczny kawowy zapach sprawi, że aplikacja będzie jeszcze bardziej przyjemna. Oho, skoro on tak pięknie pachnie, to sprawdźmy go, czy w odróżnieniu od reszty kolekcji. Powiem Wam tak, czuć kakao, na pewno czuć.
Ale dalej pod tym zapachem kakao czuję tą taką taki kredowy zapach. Powiem Wam, że ten dziwny zapach chyba pochodzi z tego kartonika właśnie. Ewentualnie z kleju, którym on był sklejony i przez to ten produkt sam w sobie może ma jakiś zapach i może by to miało ładnie faktycznie i mogło ładnie pachnieć, gdyby nie to, że on jest w tym pudełku. No dobra, nieważne, sprawdźmy, jak to będzie wyglądało na naszej twarzy. Lecimy z tematem, nie śpimy, ładnie się nabiera na pędzel. Mam wrażenie, że ten odcień jest taki dosyć neutralny. On nie wpada ani jakoś super mocno w taki chłodny odcień, ani nie jest ciepły, chociaż na twarzy wydaje mi się, że on jest dużo cieplejszy ogólnie niż tu w tym opakowaniu. Nie wiem dlaczego. Okej, no jak trochę nałożyłam więcej, no to już coś tam zaczyna być widać. No można nim budować krycie, więc krzywdy sobie nim raczej nie zrobicie. Jest taki dosyć delikatny, ale powiem Wam, że ładnie się go rozblendowywuje, więc jest na pewno okej pod tym względem. Tak jak mówię, kolor mi się też podoba i na pewno ten zapach jego kakao jest mocniej wyczuwalny, kiedy się go właśnie aplikuje pędzlem. Wtedy nie czuć tego kartonowego, dziwnego zapachu i naprawdę pachnie całkiem spoko, chociaż wyczuwam tutaj jakąś taką miodową nutę, co też nie do końca jest dla mnie okej, ponieważ ja strasznie nie lubię miodu. Ale jeżeli ktoś lubi, to to jest właśnie takie czekoladowo-miodowe. Tak mi to pachnie. No dobra, moim zdaniem wygląda naprawdę super, bardzo mi się podoba ten odcień na twarzy. Fajnie ją, słuchajcie, ocieplił, łatwo się go nakłada, ładnie się go blenduje, nie robi plam, ma dosyć ładny kolor, powiedzmy, że w miarę jest ten zapach, jak się nakłada. Generalnie okejka, ja jestem na tak, to był dobry zakup, 13,49. I teraz polecimy sobie, słuchajcie, do czegoś, czego jestem chyba ciekawa najbardziej, czyli rozświetlacza, bo ja uwielbiam rozświetlacze. I mamy tutaj nawilżający i wygładzający puder rozświetlający do twarzy i ciała. Tworzy połyskujące i wielowymiarowe rozświetlenie makijażu. I rozświetlacz też jest, słuchajcie, dostępny w dwóch odcieniach. Ja mam dwójeczkę, czyli ten taki bardziej szampański, ponieważ jedyneczka była bardziej taka chłodna i różowa. Ja wolę te ciepłe rozświetlacze. I no zobaczymy, lecimy z tematem. O! No, taki ciepły odcień. Wow, piękny, bardzo mi się podoba. Zobaczcie, jaką robi złotą taflę. Ja się nim rozświetlę cała, no bo czemu nie? Okej, glow to on robi niezły. Chciałabym go sobie jeszcze trochę nałożyć w kąciki, natomiast nie mam małego pędzla, bo wszystkie są w myciu. Chociaż trochę ten ciepły odcień mi się gryzie z tym, co mam na oku, ale nieważne. Pięknie, ja jestem fanką tego rozświetlacza. Może do niektórych makijaży i sytuacji jest delikatnie zbyt taki złoty, żółty, ale generalnie naprawdę wygląda bardzo ładnie. I powiem Wam, że on z całej kolekcji najładniej też pachnie. Wreszcie nie czuję tego takiego dziwnego śmierdzenia.
kartonowego, ale strasznie daje miodem i w sumie już wiem dlaczego, bo zobaczcie, tutaj też jest jakiś, przynajmniej kropelka jakaś, która wygląda jak miód, więc możliwe, że one mają ten dodatek taki miodowy. No czuję, ale ten zapach mi się w miarę podoba, jest całkiem spoko. Przynajmniej w porównaniu z pudrem. Puder był w ogóle najgorszy, bronzer spoko, a ten wydaje mi się, że pachnie najlepiej. No dobra, jestem bardzo na tak. Teraz lecimy z testem, słuchajcie, błyszczyków, bo ja jestem ich bardzo ciekawa. Tak jak mówiłam, mam tutaj dwa. Jeden to jest ten matowy, drugi to jest ten z drobinkami. Zaczniemy sobie od tego, znaczy matowy, no jest błyszczący, ale w sensie bez tych połyskujących drobinek. I zaczniemy sobie, słuchajcie, od niego. I ten pierwszy to jest, słuchajcie, odcień 03 Pink Watermelon. Tak się tym błyszczykiem zaaferowałam, że o różu zapomniałam, więc ja sobie tu jeszcze trochę na szybko różu dołożę, żeby coś tam tutaj się zaróżowić. I lecimy dalej. No dobra, i zobaczmy, jak on będzie, słuchajcie, wyglądał. Spójrzcie, jaki ten kolor jest ładny. Wow! Jest piękny i słuchajcie, on pachnie i smakuje trochę jak guma balonowa. Ale nie ta taka teraz, co jest w sprzedaży, tylko ta taka guma trochę turbo może nawet, która była kiedyś. W każdym razie taki dosyć owocowy smak, bardzo przyjemny na ustach, co dla mnie w błyszczykach jest, słuchajcie, najważniejsze, żeby to się nie lepiło. Ma to troszeczkę konsystencję bardziej taką oleistą, może właśnie przez zawartość tych olejków i jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny na ustach, bo mam wrażenie, że on w ogóle się nie przemieszcza. Nawet jak wiecie, tak nim tutaj majtam, to on mam wrażenie, że jest taki bardzo stabilny i trwały. Nie no, generalnie sztos. Powiem Wam, że jestem zszokowana, bo na początku bałam się, że będzie to takie mega plastikowe i beznadziejne, ale naprawdę jest super. I to jak, słuchajcie, na błyszczyk za 9,99, mega, bardzo mi się podoba kolor, bardzo podoba mi się konsystencja. Ja jestem bardzo zadowolona. Smak, zapach, wielka okejka. I jeszcze teraz przetestujemy sobie ten z drobinkami. Ten sam smak, ten sam zapach, powiedziałam, że nawet bardziej słodki niż tamten, ale może to być raczej złudne. Po prostu jest taki balonowy, naprawdę bardzo fajny, przyjemny na ustach. Różnica jest taka, że ten z drobinkami jest delikatnie mniej sunący. Wyczuwa się trochę na ustach, że tamten brokacik, te drobinki są, że jest taki bardziej troszeczkę chropowaty, jak można to tak nazwać. Ten jest taki super sunący i gładziutki, naprawdę bardzo przyjemny. A w tym to jest delikatnie wyczuwalne, ale bardzo delikatnie, nie jest to jakieś przeszkadzające. Przepiękny jest, powiem Wam, na pewno będę go używać. To jest po prostu hit. I słuchajcie, jeżeli chodzi o szczoteczki, to zobaczcie, że one są takie delikatnie wyprofilowane, że nie są takie jak te typowe aplikatory, które są takie skośnie ścięte, tylko one są takie delikatnie zaokrąglone, jakby idealnie wyprofilowane do ust.
Nie no, powiem Wam, że jeżeli chodzi o błyszczyki z tej kolekcji, to jest mój hit. Dla tych dwóch błyszczyków warto było biegać po Lidlu i szukać tej kolekcji. Naprawdę one są super. Powiem Wam, że jak je otworzyłam po raz pierwszy, to z jakichś przyczyn poczułam taki plastikowy zapach. Teraz go w ogóle nie czuję, więc być może to chodziło o to, że jakby one wyszły tuż, wiecie, z produkcji i jeszcze to opakowanie było takie mocno plastikowo pachnące, nie wiem, bo teraz tego totalnie nie czuję, za to czuję ten owocowy zapach, czuję na ustach tą gumę balonową. Nie, jestem mega zadowolona. Ja mogłabym o nich gadać jeszcze przez tydzień, więc zakończmy na tym, że jestem z nich mega zadowolona. Ostatni produkt, czyli odżywiający skórę spray utrwalający makijaż. Może być stosowany jako baza pod podkład. O, bardzo ciekawe, dzięki czemu makijaż będzie wyglądać promiennie i świeżo. Musimy to przetestować, ale najpierw po prostu sobie go tak psiknijmy. Wyczuwam dziwny zapach, czekajcie. Nie wiem, dlaczego zaleciało mi, słuchajcie, całym warzywniakiem. W sensie tak, jakiego się tak na psika sobie tu, to on pachnie mango i papaję i faktycznie to czuć. Natomiast powiem Wam, że jak ten zapach się ulotni, to pachnie mi taką ugotowanymi warzywami na sałatkę warzywną. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, ten zapach jest mega dziwny. Natomiast aplikator działa świetnie bez zarzutu, nie pluje, ładnie pryska mgiełką i na buźce zobaczcie, jakie piękne jest rozświetlenie i nawilżenie. Bardzo ładnie to wygląda. Jest taki przyjemnie odświeżający, chociaż ten zapach, przyznam szczerze, że trochę mnie zaskoczył, ponieważ jak niuchnęłam go po raz pierwszy, to naprawdę bardzo ładnie pachniał mango i papają. I patrzcie, jak to ładnie scala makijaż. Jak to zdejmuje mi tą pudrowość całą. Bardzo fajnie. Ja lubię takie bajery. Podejrzewam, że za bardzo utrwalające to nie będzie. Raczej będzie właśnie takie odświeżające i nabłyszczające, rozświetlające. O, bardziej może o to chodzi, niż utrwalające, ale generalnie spoko. Ja lubię. Ok, zróbmy sobie jeszcze szybkie podsumowanie na sam koniec. Zaczynamy od początku chronologicznie. Puder zrobił, co miał zrobić, wygląda całkiem spoko pod oczami, opakowanie beznadziejne i szkoda, że nie jest w innym, bo na pewno podniosłoby to bardzo jakość tego produktu. Jeżeli chodzi o puder prasowany, całkiem spoko, dziwnie bardzo pachnie i to w sumie mnie w tym odrzuca, natomiast na twarzy faktycznie daje delikatną satynkę, no i robi to, co obiecał producent, w sensie, że koryguje gdzieś tam ten koloryt skóry i sprawia, że ona jest taka gładka, aksamitna, satynowa, no powiedzmy, że okej, gdyby nie ten zapach też byłoby super. Jeżeli chodzi o bronzer, bardzo fajny, podoba mi się jego kolor, fajnie ociepla twarz, dobrze się go blenduje, nie robi plam, można nim budować krycie, więc nada się nawet dla początkujących. Zapach całkiem spoko, ładnie pachnie kakao. Myślę, że spokojnie możecie brać. Rozświetlacz Cud Miód Malinka, piękna tafla na buzi, bardzo złoty. Jeżeli nie lubicie takich złotych Rozświetlaczy, no to pewnie nie będzie dla Was, to może wtedy spróbujcie sobie ten drugi odcień, ale mi się bardzo podoba, jest super, zapach też ma fajny, polecam. Mój osobisty hit tej kolekcji, słuchajcie, błyszczyki. One są jeszcze w trzech kolorach innych, które ja mam i chyba po nie pójdę, bo naprawdę są cudowne na tych ustach. Takie bardziej olejkowe niż błyszczykowe, naprawdę wyglądają pięknie i są super komfortowe na tych ustach. Jeżeli się jeszcze okaże, że one są trwałe, to to w ogóle będzie hit, naprawdę. Ja na Waszym miejscu po to bym poszła. Gdybym wiedziała, to wzięłabym wszystkie, a nie tylko dwa. Ale dobrze, że wzięłam przynajmniej dwa. Naprawdę są sztosik. No i mgiełka, no to taki już wiecie, troszeczkę orzeźwiający bajer, bo tak jak mówię, każda mgiełka będzie dobra, bo to raczej właśnie ma zdjąć pudrowość, tak troszeczkę scalić makijaż, dać Wam odczucie odświeżenia, niż faktycznie go jakoś utrwalić, no bo utrwalić to możecie chyba tylko tym takim prawdziwym fixing sprayem utrwalającym, który daje efekt, jakbyście spsikali się lakierem do włosów. Natomiast jedyne, co w tym sprayu mnie jakby dziwi, szokuje, to jego zapach. Bo z jednej strony czuję mango i papaję, a z drugiej strony czuję tą pietruszkę z sałatki warzywnej, więc ja nie mam zielonego pojęcia, o co z nim chodzi. Skąd ten zapach? Może połączenie mango i papai tak pachnie, może papaja tak pachnie, nie wiem, nie mam pojęcia. Generalnie ja go pewnie zużyję, wy sobie sprawdźcie, przetestujcie, jeżeli go macie, albo jeżeli będziecie w Lidlu, to sprawdźcie proszę, czym wam to pachnie, bo nie wiem, może ja tylko mam takie dziwne skojarzenia węchowe, nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie, słuchajcie, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli go obejrzeliście do końca, napiszcie w komentarzu pietruszka, będę wiedziała, że jesteście wiernymi fanami. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym fascynującym odcinku na moim kanale. Pa!